Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film Mierzymy ze sklepu Born to Be. Inspiracją oczywiście do tego filmu byliście Wy i Wasze wiadomości, masa wiadomości informująca mnie o tym, że w tym sklepie można znaleźć ciuszki w rozmiarze plus, plus size. E, również em, dostawałam wiadomości odnośnie butów. E, ja poszukuję butów na szeroką stopę, więc em, dostawałam polecenia od Was, że tam takie można znaleźć. E, czasami można coś znaleźć fajnego w dobrych cenach, więc stwierdziłam, czemu nie? Więc dzisiejsze mierzymy będzie po prostu mieszane. Będzie e, trochę ciuszków, trochę butów. Tak naprawdę to będą dwie sukienki i trzy pary butów. Postanowiłam sprawdzić, co dostaniemy w tym sklepie rzeczywiście, jak wyglądają te rozmiary plus, jak wyglądają buty, czy można znaleźć coś ciekawego, więc dzisiaj poznacie moją opinię na ten temat, na temat sklepu Born to Be, na temat tego, co u nich zakupiłam. Poszalałam też trochę z zakupami torebkowymi, ale dzisiaj Wam tych torebek nie pokażę. Pojawi się osobny film właśnie um, o torebkach. Obiecywałam Wam, że pojawi się, pojawi się seria, pojawią się filmy o poszukiwaniu idealnej torebki plus size. No, brakuje mi doby, słuchajcie, nie wyrabiam godzinowo, można powiedzieć, ale ten jeden filmik na pewno się pojawi. Szukam czegoś fajnego na nasz kolejny wyjazd wrześniowy, na wyjazd do Czarnogóry, więc um, będziecie mogły zobaczyć. Ja zobaczę oczywiście, czy coś znalazłam z tego zamówienia, czy um, jestem zadowolona. Więc tak, zanim przejdziemy do mierzenia, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji e, i lecimy z tym filmem. Zaczynamy oczywiście od tej sukienki, którą mam na sobie. E, przepiękna, wzorzysta sukienka z wiskozy. Ja mam ją na sobie w rozmiarze trzy iks el przez cztery iks el. E, wiskozowy materiał, bardzo przyjemny. Góra tutaj jest jakby troszeczkę kimonkowa. Możecie zobaczyć, jak się układa na rękawach. Mi się bardzo podobają właśnie takie, e, takie kroje. Dodatkowo do tej sukienki mamy taki paseczek dołączony, dołączony, żeby po prostu się przewiązać, żeby troszeczkę podkreślić talię. Sama sukienka jest e, o kroju tuby i tutaj zaczynam się, zaczyna nam się mały problem, e, dlatego że tutaj w biuście wszystko jest w porządku i wy nie widzicie tego, co się dzieje na dole. Zobaczycie na przebitkach. E, sukienka miała być maxi, bodajże do ziemi. Jest taka, można powiedzieć, midi, jest taka w połowę łydki. No i przez to, że ona jest prosta, taka zupełnie prosta, nawet powiedziałabym, że trochę się zwęża do dołu, no to opina mi się nieładnie na brzuchu. No nieładnie to wygląda, materiał jest nierozciągliwy, ja się źle w niej czuję, ubierając ją już musiałam się po prostu przecisnąć przez nią jak w kiszce.
E, więc no tutaj też czuję w, na plecach, w ramionach, że jest taki lekki opór, e, więc no niestety ten mój brzuch nie wlazł. Też tutaj Wam powiem, zawsze się mnie pytacie o na moje rozmiary. Nie jest to tajemnica, w biuście mam sto trzydzieści centymetrów, w brzuchu, w pasie mam sto czterdzieści centymetrów. Więc tak jakby ten brzuch jest jakby większy od biustu, ale jakby na całej <laughs> szerokości, można powiedzieć, na całej szerokości tutaj, więc, więc się niestety opina em, właśnie w brzuchu, w najszerszym moim miejscu, więc em, tutaj się nie opina za bardzo też w biuście, dlatego że ta góra jest inaczej troszeczkę skrojona. Ta góra jest właśnie w takim kroju kimonowym, dlatego biust mi przeszedł. No przepiękny kolor, przepiękny, nasycone kolory, czarny podkład, e, czarne, czarne tło, do tego palmy, do tego jakieś tutaj e, piękne, piękne mm, e, kwiatki. E, to, co bym mogła powiedzieć, e, kto wejdzie w tą sukienkę, myślę, że tutaj jest e, rozmiar pięćdziesiąt maksymalnie. Jest to, <laughs> jest to rozmiar pięćdziesiąt po to, żeby tutaj było więcej miejsca, po to, żeby ta sukienka była bardziej zwiewna. No niestety nie może być dopasowana, no bo wygląda to właśnie tak, że, że nam się tutaj w brzuchu opina. Ja stoję, a jakbym usiadła, nie, w ogóle nie ma <laughs> możliwości e, siedzieć w tej sukience, więc no niestety rozmiar nietrafiony. Kolejna sukienka, którą mam na sobie, jest w rozmiarze cztery iks el przez pięć iks el. E, I tutaj wspomnę jeszcze do tamtej sukienki, że była informacja, że ma sto czterdzieści centymetrów w biuście, co mi się wydaje nie jest do końca prawdą, no bo e, musiałabym mieć dziesięć centymetrów luzu w biuście, a tak nie było. Więc mam rozmiar większy i to jest chyba największy rozmiar, jaki dostaniecie u nich w sklepie. E, Jest sukienka w takiego jakiegoś ptaka, w jakiegoś takiego pawia. E, tutaj już są takie mm, wzory bardzo, mm, można powiedzieć, takie indyjskie, takie orientalne. No i tutaj jeśli chodzi o długość, to mamy taką długość w kolanko, przed kolanko. Do tej sukienki również jest dołączony um, pasek, taki, taka tasiemka z tego samego materiału do przewiązania. No i tutaj również mamy wiskozę, bardzo przyjemny materiał, bardzo zwiewny. I tutaj również mamy krój tuby i ta tuba również mi się opina na brzuchu, chociaż już nie tak bardzo jak w przypadku tamtej sukienki, no ale niestety mm, opina się, nieładnie to wygląda i ja się źle czuję. Więc ten rozmiar cztery iks el, pięć iks el, no to ponownie Jest to rozmiar taki pięćdziesiąt. Takie może większe pięćdziesiąt niż tamto pięćdziesiąt, ale nadal jest to obcisłe w brzuchu, nadal jest tutaj mało miejsca, więc największym rozmiarem w tym sklepie, mam wrażenie, jest rozmiar pięćdziesiąt. Były to dwie sukienki, zamówiłam dwie sukienki w tych um, wzorach, które mi się najbardziej podobały, właśnie w rozmiarach um, takich, jak tutaj mówiłam, trzy iks el przez cztery iks el, cztery iks el przez pięć iks el, to były największe rozmiary, większych już nie było, więc jeżeli te rozmiary wyglądają tak, no to niestety ja i dziewczyny w naszym rozmiarze tam nie znajdą nic dla siebie. Kolejna rzecz, jaka, jaka mnie zastanowiła, to te dwie sukienki przyszły w takich bardzo foliowych, szeleszczących opakowaniach. Więc tutaj mogę się zastanawiać, czy te kiecki nie są po prostu z Chin, gdzieś jakieś sprowadzane, zamawiane, zdropshippingowane. Być może, że tak, ten zapach, kiedy otwierałam tą paczkę, był taki bardzo, bardzo przypominający te zapachy, które ja znam na co dzień z chińskich paczek. E, więc no niestety te rozmiary są nietrafione dla mnie, ale jeżeli macie mniejszy rozmiar, no to polecam, zerknijcie sobie, bo są naprawdę w dobrych cenach, bodajże po sześćdziesiąt złotych są te sukienki, są proste, także pamiętajcie o tym. Ja musiałabym wziąć rozmiar, rozmiar większy, rozmiar o dwa większy, żeby po prostu było więcej tego materiału, żeby ona fruwała, żeby po prostu była taka zwiewna, no bo niestety dopasowana sukienka wiskozowa to jest, to jest dramat. No ale przepiękne wzory, naprawdę nasycone, naprawdę takie e, widoczne, naprawdę się dzieje na tej sukience, no i, no i, no i są spoko, tylko, no, <laughs> tylko nie ten rozmiar, no. Uwaga, w przerwie wszyscy zostawiają łapkę w górę, wszyscy, wszyscy, bo dzisiaj jest naprawdę, naprawdę gorąco, więc staram się, staram się i mierzę dla was te ciuszki. Uwaga, i teraz czas na buciki. I um, chyba was tutaj nie zdziwię i chyba was tutaj nie zaskoczę, jeżeli powiem, że może te buty są na mnie wszystkie za małe, że nie nadają się na szeroką stopę. Zaczniemy od pierwszych e, bucików. Ja wam je tu wszystko pokażę, oczywiście, e, żeby nie było. Pierwsze buciki, z którymi wiązałam wielkie, wielkie nadzieje, rozmiar trzydzieści osiem. Takie kolorowe, takie szalone, z takiej wężowej skórki w różnych kolorach. Stwierdziłam, że będą idealne na wesele, na wesele wrześniowe. Malutki obcasik, klockowy, minimalistyczny, ale jednak ten wzór tutaj daje po oczach i tak naprawdę będą pasowały do każdej stylizacji, do każdej kiecki, bo jest tu dosłownie każdy kolor na tych Na tych butach. No niestety tutaj, tutaj jest za mało miejsca. Ogólnie one są też na szerokość, na super małą stópkę. Mam rozmiar trzydzieści osiem tutaj. To by nic nie pomogło, jakbym wzięła rozmiar trzydzieści osiem, no bo tak jakby ubieram je i tutaj to najcieńsze miejsce u mnie jest dwa razy takie. Dwa razy takie szerokie praktycznie jak tutaj. Mam po prostu płetwę. Więc niestety te butki... E, Te butki u mnie się nie sprawdziły, chociaż tutaj mogłabym się jeszcze zapiąć. Tutaj przy kostce, przy kostce jest takie, taka gumeczka. Jest taka gumeczka, także dopasujecie sobie przy kostce te buty, no ale to wszystko. Kolejne buciczki, do których zapałałam miłością i ogólnie zapałałam miłością do butów na platformach, do butów na wysokich obcasach, na obcasach, no na platformach po prostu. Na wysokim, wysokiej koturnie. No i prezentują się tak. Sandały czarne, takie można troszeczkę powiedzieć modowe. Tutaj z takim e, mięciutkim, e, z takim e, mięciutką ala skórką. E, na krzyż z przodu e, są te paseczki ściągnięte. E, no i teraz tak, no słuchajcie, rozmiar trzydzieści osiem. Dobiła mnie ta wkładka tutaj, możecie zobaczyć, są takie jakby rowki wystające z jednej i z drugiej strony. No i ta wkładka sprawia, że moja noga tutaj nie wejdzie, bo jest wyprofilowana pod taką stopę mniejszą, zdecydowanie mniejszą, więc ja gdybym chciała włożyć tą nogę, tutaj widzę, że jest dosyć szeroko, że jest dosyć masywnie, no niestety, niestety nie, tutaj też nie wejdzie moja stopa przez, przez te paseczki, w te paseczki. One też są fajne, mogły być fajne, gdyż, gdyż jest zapinanie tutaj na gumeczkę i, e, i fajnie by się prezentowały na stopie do sukienek. No, widziałam je właśnie do sukienek Miodzio, niestety nie na moją stopę, niestety nie na szeroką stopę. Nie będę się tutaj za bardzo rozwodziła nad tymi butami, bo one są po prostu na mnie za małe, więc, <laughs> więc tak pi razy drzwi wam o nich opowiem, pokażę. Kolejne butki, które mm, zamówiłam i które widziałam, że będą, byłyby dobre do sukienki, to są takie białe klapeczki. Białe klapeczki również na takiej wysokiej podeszwie, również tutaj z takim iksikiem i z takim miękkim materiałem. No i zobaczcie, tutaj też jest ta wyprofilowana podeszwa i tutaj też niestety moja noga nie wejdzie. Tu jest za mało miejsca. Więc bardzo ubolewam nad tym, w ogóle tutaj ta podeszwa jest mega twarda. To To jest prawie że plastik. Szkoda, szkoda. E, bo tutaj od dołu jest jakby taka pianka, jest tak miękko, one są w miarę, w miarę lekkie, ale tutaj jest po prostu strasznie twardo i strasznie nieprzyjemnie. No ale wiecie, to są takie buty, można powiedzieć, jednosezonowe jak dla mnie, więc gdyby one były na mnie dobre, gdybym ja mogła je ubrać do jakiejś kiecki, do jakiejś sukienki, to było super. Tutaj mam rozmiar trzydzieści dziewięć. Wzięłam je w rozmiarze trzydzieści dziewięć, to myślę, może, może akurat ten większy rozmiar da tutaj radę. No niestety nie. No i tak, no i to już pierwsza część, już koniec pierwszej części zamówienia z Born to Be. Jestem bardzo, bardzo rozczarowana, jeśli chodzi o rozmiary. No, mm, tak jak mówię, największym rozmiarem, jaki znajdziecie u nich w sklepie, jeśli chodzi o ciuchy, to jest rozmiar pięćdziesiąt. W takich oversize'owych rozmiarach, w takich oversize'owych krojach. Jeśli chodzi o buty, to jak dla mnie absolutnie nie jest to sklep, w którym znajdę coś dla siebie, nie będę tam już szperała, bo wiecie, ja e, lubię sobie poszperać w takich tani, tanich sklepach, w tanich sklepach z tanimi e, butami i niejednokrotnie coś dla siebie znajdę, coś dla siebie zostawię. Um, no ale zawsze coś znajdę, a tutaj e, no może za mało zamówiłam, może powinnam więcej, więcej zamówić, może po prostu akurat te rzeczy się nie nadawały. Nie wiem, no w każdym razie nieudane zamówienie. Trochę mi się śmiać chce, bo wzięłam ten sklep z waszego polecenia, moje drogie. Sprawdziłam, ale sprawdziłam i mm, teraz wiecie, wiecie o tym, że um, dziewczyny, które mają mniejszy rozmiar, które mają mniejszą stópkę, spokojnie możecie tam zamawiać. Troszeczkę tak jak taka gorycz przemawia przeze mnie, troszeczkę taka żółć <laughs> mi się wylewa, bo wy możecie, a ja nie mogę. Jest to kolejny mm, jeden z tych sklepów, w których właśnie nie wszyscy mogą zamawiać, nie na wszystkich są e, ciuszki. No więc niestety, dajcie mi znać, czy znacie ten sklep, czy, e, czy kupujecie u nich, e, czy kupowałyście, czy zamierzacie, czy, czy, czy w ogóle go znacie. Więc napiszcie mi koniecznie w komentarzu, e, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli lubicie takie filmy z testami, e, z testami nowych sklepów, e, plus size, nie plus size. Koniecznie mi e, dajcie o tym znać. E, zapraszam do moich social mediów, zapraszam na Facebooka, na e, Instagrama, na mojego e, kanała, na mojego kanała vlogowego. Zapraszam Was tam, wbijajcie. A na dzisiaj to było wszystko. Failowe zamówienie z Born to Be. Jeżeli będziecie zainteresowane linkami, to pamiętajcie, że zostawię Wam je na dole. Zobaczcie sobie. Spoko, jeżeli macie mniejszy rozmiar. Eee, no ja się z Wami dzisiaj żegnam. Cześć, pa.